Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Agni Ajurweda. Ja nazywam się Maria.
Cześć, Michał.
Wspólnie prowadzimy firmę Agni Ajurweda od 2013 roku, a naszą misją jest to, żeby ajurweda była zrozumiała i dostępna. Jest takie hasło, które staje się naszym hasłem rozpoznawczym. Kto wie, może niebawem dorobimy się kubka z tym napisem, a brzmi ono: rób to, co możesz, z tym, co masz. I w dzisiejszym odcinku przykłady z naszego życia osobistego i zawodowego, jak działaliśmy, kierując się tym hasłem, dzięki czemu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Jeden z takich pierwszych rzeczy, które związane z ajurwedą, rób to, co możesz, tym, co masz, jest nasze pierwsze oczyszczanie z ajurwedą, ponieważ już czytaliśmy o oczyszczaniu dużo, trochę słyszeliśmy, wiedzieliśmy, co to jest panchakarma, ale oczywiście to był odległy temat, jechanie do Indii i tak dalej, więc kupiliśmy pierwszy raz albo widzieliśmy u kogoś książkę i potem ją kupiliśmy w Indiach w języku angielskim Vasanta Lada i tam było opisane, jak zrobić domowe oczyszczanie. Oczywiście połowę rzeczy też nie mogliśmy dostać, tak jest w tej książce, więc trochę to zmienialiśmy, trochę to nie to, że ulepszaliśmy, ale po prostu znaleźliśmy swoją metodę, swój środek, żeby to wykonać. Na przykład tam pisało o ziele Dashamula, my go nie wiedzieliśmy, gdzie go dostać na tamten czas w Polsce, to było kupę lat temu, więc z innej książki zaczerpaliśmy inne sposoby. W każdym razie przeszliśmy przez to oczyszczanie pierwszy raz, to chyba trwało 9 dni, tak mi się wydaje. Niesamowity efekt czuliśmy. Wiedzieliśmy, że tak, że to jest to, że to ma sens, ale tak jak Marcia powiedziała, mieliśmy bardzo mało możliwości. Obracaliśmy się po takim polu, trochę takim, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Nikt nie prowadził żadnego kanału na YouTube, który to opowiadał. Nie było nauczycieli ajurwedy wtedy w Polsce, którzy to przeszli taką metodę i opowiadali o tym. Była tylko książka w języku angielskim, dziwne słowa, które niektóre nie rozumieliśmy, a i tak przeszliśmy przez to, doświadczyliśmy tego i to miało niesamowity wpływ na nasze dalsze życie.
Książka, o której mowa, to Księga Domowych Sposobów Leczniczych doktora Vasanta Lada. Gdzieś tam w naszej przestrzeni ona jest i grzecznie sobie siedzi na półce od lat.
To były raptem 3 strony i bardzo wiele znaków zapytania. Potem, kilka lat później, jak tworzyłam pierwszy kurs online'owy Oczyszczanie z Ajurwedą, to ten kurs miał 21 lekcji, a po wydrukowaniu dziewczyny mówiły, że 300-400 stron tekstu. Więc to się z tych 3 stron, które czytaliśmy, pytając siebie nawzajem, co to w ogóle znaczy. Po pierwsze po angielsku, bo czasem były też takie specjalistyczne zwroty. Po drugie, w ogóle co to znaczy po polsku, opis enemy, próba wykonania enemy, czyli wlewu olejowego samodzielnie w ciasnej wannie w małym mieszkaniu w Nowej Hucie. <laughs> No to pamiętam po dziś dzień, jak jedno z nas w tej wannie, drugie siedząc na ubikacji oczywiście zamkniętej, czyta, kieruje, steruje, dopowiada, czy to na pewno dobrze, coś wchodzi, nie wchodzi. W każdym razie no, doświadczenie, które zapoczątkowało taką praktykę ajurwedy, bo mam wrażenie, że to wcześniej mieliśmy oboje doświadczenia z gotowaniem ajurwedyjskiego jedzenia, z jedzeniem, z ćwiczeniem jogi, ale jeśli chodzi o oczyszczanie, to właśnie to pierwsze zrobione z tym, co mieliśmy w tamtym czasie, z tym, co mogliśmy, zapoczątkowało entuzjazm dla tej metody i między innymi dzięki temu doświadczeniu powstał później kurs Oczyszczanie z Ajurwedą, rozwijała się ta pasja dotycząca prowadzenia panchakarmy.
Ćwiczeniem jogi.
Wiele, wiele dobrego dla nas i dla wielu ludzi się wydarzyło dzięki temu, że wtedy ja i Michał postanowiliśmy robić to, co możemy z tym, co mamy.
No. Kolejną już taką rzeczą już związaną z naszą pracą, może tam wcześniej jeszcze jakieś były, ale która mi przyszła do głowy taka rzecz z pracą, o czym dzisiaj razem rano rozmawialiśmy, czasami sobie to przypominamy, jak jest taki trudniejszy dzień w pracy, dużo mamy do zrobienia, to sobie przypominamy tą sytuację, gdzie prowadziliśmy warsztaty gotowania. To już nasza firma działała i warsztaty miały się odbyć na drugim końcu miasta. To bo wtedy jeszcze mieszkaliśmy we Wrocławiu. Nie mieliśmy samochodu. Żeby się przedostać na drugi koniec miasta, musieliśmy jechać chyba trzema autobusami, tak mi się wydaje. Jak nie więcej. To nam zajęło 1,5 godziny jeżdżenie autobusami i na samym warsztacie było 6 osób.
Poczekaj jeszcze zanim do liczby, bo no, przejechanie 3 autobusami to nie jest problem, tylko...
Tak. Przejechanie z autobusami z kilkoma torbami garków, widelców, sztućcy, talerzy i oczywiście jedzenia, ponieważ w miejscu, gdzie ogłosiliśmy ten warsztat, nie mieli przystosowanej kuchni, mieli tylko palniki, 2 i nie mieli nic.
Nie mieli sztućcu, nie mieli niczego, więc myśmy przywieźli swoje wszystkie rzeczy z domu, łącznie z przyprawami, więc ogromne, <laughs> ciężkie torby, 3 autobusy.
Torby. Ja pamiętam taki lekki przymrozek też, bo to, że te 3 autobusy to jedno, ale to miejsce we Wrocławiu mieściło się, bo myślę, że tak, to było na Psim Polu 300-400 metrów od tego miejsca, do którego dojeżdżał autobus, tak?
Psie Pole to było, tak.
To była stacja końcowa, jakaś pętla czy przystanek, już nie pamiętam.
Tak.
W każdym razie, jak już wysiedliśmy z tego autobusu, to jeszcze <laughs> szliśmy długo z tymi torbami, po takiej, pamiętam jakby taką lekko oblodzoną, taką trochę śliską nawierzchnię i to pamiętam, że poddawałam w wątpliwość ten pomysł, jak tam szliśmy.
Tak, zimno było. Zimno było.
Po co w ogóle my to robimy?
Tak.
Później weszliśmy do środka, było 6 osób i to
Łącznie z nami, to było 6 osób, dwójka naszych znajomych i osoba, która dała nam ten ośrodek, więc zgłosiło się tak naprawdę na warsztat gotowania jedna osoba.
jedna osoba.
I w ogóle nie zarobiliśmy na tym warsztacie, ale zrobiliśmy dużo ładnych zdjęć, poszła ładna promocja, fajne było doświadczenie.
Tak.
Nasza dwójka znajomych, jeden z Krakowa, druga z Warszawy, przyjechali do nas, więc z nimi też się spotkaliśmy, oni nam trochę jakby w tym pomogli, zrobili sztuczny tłum, więc to był początek, więc mogliśmy zobaczyć, ok, jedna osoba, a to olać to, nie robimy. Nie? Ale nie doświadczylibyśmy tego czegoś, nie byłoby tych zdjęć, nie byłoby tej sytuacji, nie byłoby tych wspomnień, które do tej pory mamy.
Mhm.
I faktycznie jak skończyliśmy te warsztaty, to musieliśmy wszystko z powrotem zapakować. Brudne naczynia, bo tam nie było gdzieś tego umyć i wrócić z tym czymś. I tym razem nam ci znajomi wracali z nami do naszego mieszkania, więc nam pomogli. Tak, ale to było niesamowite doświadczenie, gdzie mogliśmy się podać i zrezygnować, a jednak stwierdziliśmy, że będziemy to robili. I co się okazało? Że te zdjęcia pokazały, tak, pokazały nas w akcji i się okazało, że na drugi warsztat już przyszły chyba 4 osoby, na kolejny przyszło chyba 8 osób, a potem zaczęliśmy pracować w jakimś tam studio i już przychodziło regularnie duże ilości osób, ale ten początek był trudny, ten początek był niepewny, ten początek nam pokazywał, że może lepiej nie, jednak my stwierdziliśmy, że jednak zrobimy, więc zawsze się opłaca cokolwiek zrobić, nawet małą ilość, ponieważ daje nam, przynajmniej nam to dawało takie poczucie, że kurczę, w sumie pracujemy w zawodzie, nie?
Mhm. Pokazałam nas w akcji. Tak. Mhm. Tak. Nabywamy doświadczenia, dużo się nauczyliśmy o różnych rzeczach.
Tak, na pewno tak. Więc coś się dzieje w naszej firmie.
Tak.
To nie jest tak, że zrobiliśmy warsztat, przyszła jedna osoba i I nie wypał. I co? Koniec, zamykamy firmę, idziemy do innej pracy? No nie, działamy dalej, to się wydarzyło. I takich sytuacji było bardzo wiele.
Zresztą pamiętam tą dziewczynę bardzo dobrze, no bo jest na zdjęciach, wiadomo, a te zdjęcia to był tam też gwóźdź programu, żeby mieć coś, czego możemy użyć przy promocji kolejnego warsztatu, żeby pokazać, że coś się już wydarzyło. To ta dziewczyna później była, jakoś tam gdzieś się pojawiała, bo pamiętam, że być może nawet prowadziłam konsultacje dla niej. Gdzieś stała się naszą klientką i przez dłuższy lub krótszy czas była w jakiś sposób z nami związana. W ogóle tych, no
Kolejną rzeczą, bo pamiętasz, my też szukaliśmy mieszkania pod wynajem, żeby prowadzić konsultacje, gabinet masażu i warsztaty kulinarne, więc jak szukaliśmy mieszkania, to szukaliśmy pod te wszystkie rzeczy.
tak.
I nieraz u nas w domu były warsztaty kulinarne, odpłatne, potem już były bardziej rozrywkowe i takie dla znajomych, one się przekształciły w zupełnie coś innego, więc warsztaty sobie odpuściliśmy kulinarne, został nam gabinet do masażu i miejsce do konsultacji i to przez chwilę trwało do momentu, aż zaczęło nam to utrudniać życie i musieliśmy to przenieść, ale te konsultacje, pierwsze webinary, Marysi, o których pewnie za chwilę chcesz <laughs> powiedzieć, nie?
No bo początek, właśnie wrócę jeszcze do tego wynajmowania mieszkania, bo przeprowadzaliśmy się po blisko roku, który spędziliśmy na Sycylii. Podjęliśmy decyzję, że stawiamy wszystko na jedną kartę, zajmujemy się ajurwedą i byliśmy już nie w Krakowie, w którym mieszkaliśmy przez lata, a jeszcze nie w kolejnym mieście, do którego się przeprowadzaliśmy. Wybraliśmy Wrocław, znaliśmy tam dokładnie dwie osoby, jedną tak jako osobę publiczną, <laughs> czyli ona nas nie znała, ale my ją znaliśmy. I drugą to był nasz kolega Govinda, z którym wynajęliśmy to pierwsze mieszkanie i pamiętam, że kryterium było takie, żeby kuchnia się nadawała do prowadzenia warsztatów kulinarnych i żeby był osobny pokój taki, do którego łatwo trafić zaraz po wejściu do mieszkania, który będzie służył jako ten pierwszy gabinet. I rzeczywiście w tym mieszkaniu był taki szeroki przedpokój, taki, że można było tam zaparkować naprawdę takiego, myślę, konkretnego suwa.
Tak.
Ogromna strata przestrzeni. Mieszkanie było wielkie, miało ponad 100 metrów, ale i tak ten przedpokój był naprawdę nieadekwatny, ale robił to wrażenie, że klienci wchodzili, już weszli, jakoś się odnaleźli, że to jest ten blok za bramką, że trzeba wejść na drugie piętro i w końcu wchodzili do tego mieszkania, to mieli takie, o, jaka to jest przestrzeń, a potem skręcali w prawo pod schodami <laughs> do takiej klitki, w której stało łóżko do masażu i pamiętam, że jak masowałeś z jednej strony, to mogłeś stać normalnie wyprostowany, ale jak masowałeś z drugiej, to już stałeś pod skosem.
To musiał być zgięty, bo był skos, nie?
<laughs>
Bo to było na poddaszu, więc był taki lekki skos, więc musiałem trochę się zginać, żeby głową nie uderzyć, więc...
Więc to było tak, a ja z kolei siedziałam przy takim małym stoliku, który teraz zdaje się, że dalej istnieje w naszym biurze, aktualnie jako stolik pod drukarkę. To daje pojęcie o jego rozmiarze. Ja siedziałam tak trochę bokiem, klient też siedział trochę bokiem, jak leżały te arkusze do konsultacji, dwie filiżanki z czymś do picia, czy dwie szklanki wody, jakaś świeczka, no to już właściwie nie było miejsca na nic więcej, ale to było i znowu, rób to, co możesz z tym, co masz. Moglibyśmy wtedy, mając wizję takiej pięknej przestrzeni, wiecie, te wszystkie w ogóle, nie wiem, bambusy, miedziane rzeczy i tak dalej, że wchodzisz, pachnie kadzidło, przedpokój taki, w którym ludzie mogą usiąść. Jakbyśmy się tak zawiesili na tej wizji idealnej, to prawdopodobnie w ogóle nie ruszyłby się temat gabinetu. A faktycznie jak zaczęliśmy prowadzić te różne inicjatywy kulinarne, to one tak naprawdę zasługują chyba na osobny odcinek, ale takie właśnie w duchu rób to, co możesz z tym, co masz, to zjawiali się tam ludzie, którzy byli ciekawi ajurwedy i przychodzili na konsultacje, było ich gdzie przyjąć. Przychodzili na masaże, część z nich stawała się regularnymi klientami, było ich gdzie przyjąć. I dopiero, tak jak powiedziałeś, jak już to zaczęło nam trochę przeszkadzać, już jak pojawiły się dzieci, z Jagodą jeszcze z jednym dzieckiem jeszcze dawaliśmy radę, ale już jak mieliśmy dwoje dzieci, one spały w innych godzinach, to już zaczęło być uciążliwe.
Tak.
Niemniej jednak i ten gabinet, i ta kuchnia, którą przemienialiśmy na kuchnię do warsztatów kulinarnych, nie wspominając już o filmikach, które dalej przecież, myślę, że nawet na naszym kanale na YouTubie dalej istnieją filmiki.
Tak.
Chyba masło klarowane jest z tego mieszkania właśnie,
Tak, masło klarowane z tego mieszkania. Tak.
z tej kuchni, która była bardzo przestronna, ale miała tylko taką jedną małą tak naprawdę ścianę do gotowania, taka bardziej kuchnia do odgrzewania niż do gotowania, więc i też skos, więc wnosiliśmy tam specjalnie stół, na tym stole kładliśmy taką przenośną kuchenkę podłączoną do butli gazowej, układaliśmy tam te wszystkie elementy, żeby to robiło wrażenie takiej, wiecie, kuchni, w której naprawdę, no takiej kuchni, jaką mamy teraz, no, <laughs> 10 lat później.
I też skos. Tak. Jeszcze w tym bloku był zakaz używania gazu, zakaz używania butli gazowej, więc ja tą butlę tak po cichu sobie przemyciłem któregoś ranka, wniosłem na górę i jak się wyczerpywała, to ją znosiłem jakoś niepostrzeżenie.
To wszystko.
No tak działaliśmy. I pamiętam, że Marcia też robiłaś webinary.
Tak, pierwszy webinar robiłam.
Też już ze skosem.
Zresztą nawet też, bo może nam się uda gdzieś wyciągnąć jeszcze te nagrania. Pierwszy webinar wyglądał tak, odbywał się w tym gabinecie, właśnie skos nade mną, ja na kanapie, taka w ogóle drobna, bo nie wiedziałam jeszcze wtedy nic o takim aranżowaniu przestrzeni, jak teraz widzicie, że nasze studio jest zaaranżowane. Pamiętam, że w oczy świeciła mi lampka nocna, no bo gdzieś tam słyszałam, że trzeba się dobrze doświetlić. I obok mnie, ty siedziałeś na podłodze, bo ja tak byłam przejęta tym webinarem, to był styczeń 2016 rok. Pamiętam, że to nosiło tytuł Jaką jesteś doszą, czyli tam test na żywo.
Podpowiedziane zresztą przez Kasię Andruszko. Bardzo pozdrawiam Cię, Kasia, to był świetny pomysł i dużo nam przyniósł dobrego w naszej karierze. A Michał chciał mnie wesprzeć, więc siedział obok mnie na podłodze i ciął tam jakieś napisy na przyprawy, które też przy okazji warsztatów sprzedawaliśmy. I w którymś momencie w trakcie tego webinaru przyszedł SMS. Ja chyba miałam obok siebie telefon, żeby sprawdzić, czy to wszystko widać, i przyszedł taki SMS od naszego znajomego, od Piotrka Andruszko, męża wspomnianej Kasi. Powiedz Michałowi, żeby tak głośno nie mlaskał, bo słychać w ogóle w trakcie webinaru. <laughs> A to mlaskanie to był dźwięk nożyczek, którymi on ciął kartki, no bo webinar trwał blisko 2 godziny. I to rzeczywiście, jak patrzę na to nagranie teraz, to myślę sobie, rany, no nie? <laughs> Co to było? Ale z drugiej strony, gdyby nie ten pierwszy webinar, to nie byłoby drugiego, trzeciego, setnego, pewnie już paręset tych webinarów czy masterclassów mam za sobą i bylibyśmy w zupełnie innym miejscu niż jesteśmy.